Czy ty się uspokoisz?
Oh shit. Here we go again.
No i witamy Was z pokładu Żelka, czyli Geely EX5.
Tak, żelek, żebyśmy już nie szukali tutaj stwierdzenia, że to jest Geely, Gili, Żeli Papon, mniejsza z tym.
Koncern, do którego należy Volvo i Lotus.
Tak, i z Volvo mamy nawet jedną cechę wspólną, czyli nazwę modelu EX5 w przypadku Żelka i Volvo EX90 w przypadku Volvo.
Nazwę. Idąc po aucie, bryła typowo elektryczna, zderzak, który przedni jest zabudowany, dodatkowo znaczek i znaczek Geely to jest znaczek, który ma w sobie 6 takich prostokącików.
Tak, czyli w sumie zgoła niepodobny do niczego.
Dosyć dziwna. Niepodobny do niczego, no jest to nowość, oczywiście Chińczyk, więc przyzwyczajamy się, aby widzieć te nowe znaczki na naszych drogach.
W każdym razie z przodu dzieje się całkiem niewiele.
Tak.
Czujniki, kamera, cześć, koniec, koniec widoka.
No i kamera jest dosyć fajna, ponieważ jest to kamera, która działa na podczerwień w nocy.
Tak, w nocy obraz z kamer w ogóle wszystkich, nie tylko z przodu, ale z boku i z tyłu jest realizowany w podczerwieni, więc całkiem niezły jest widok. Jeśli zaś chodzi o tył samochodu, to już coś się dzieje.
No tutaj linia przypomina nam boczna i całego tyłu takie troszkę Porsche Cayenne, czyli chińskie Porsche.
Tak, no bo profil jest rzeczywiście bardzo podobny do zmniejszonego trochę Porsche, ta blenda z tyłu także nam daje takie troszkę odczucia w stosunku do Porsche Cayenne.
No ale co najważniejsze z tyłu to jest bagażnik, więc go otwórzmy.
I zobaczcie, jak to wygląda. I tutaj trzeba będzie Wam podać trzy pojemności. Dlaczego? Z racji tego, że podłogę mamy na płasko i w tym momencie ta podłoga wynosi w granicach 300 paru litrów. Nie pamiętam dokładnie.
Około 360 iluś tam mamy.
Tak, 360. Ale teraz możemy zrobić patent, że tą półeczkę możemy sobie przesunąć w dół i w tym momencie
Już jest 467 litrów, czyli bagażnik z plot twistem.
tak, i jeszcze tu mamy bardzo głęboki taki schowek, więc jeszcze pod tą podłogę nawet opuszczoną dacie radę coś tam powkładać. Więc to jest akurat fajne. Więc tak wyglądają dwie sytuacje z bagażnikiem, plus dodatkowo kanapa jest regulowana w dwóch płaszczyznach, czyli możemy dosyć mocno położyć to oparcie. Fajnie się wtedy z tyłu siedzi, ale po złożeniu,
Tak, kanapę dzielimy 40-60, jak zawsze klasyka, po złożeniu jest 1877 litrów, z tego co pamiętam.
no i to myślę, że są najważniejsze dla Was fakty.
Fakty.
Więc chińskie Porsche nawet ma kawałek tego bagażnika.
Tak, bagażnik jest całkiem pojemny, tak jak zauważyliście, nie ma rolety. Nie ma jej dlatego, że ją zgubiliśmy, tylko dlatego, że Chińczycy jej w tym modelu, w tym roku, znaczy w roku zeszłym, jak ją pobieraliśmy, nie dali.
Ale już wiemy, że Chińczycy szybko odpowiadają na takie tematy, jeśli chodzi u nas o Europę, i powiedzieli, że znajdzie się tutaj oczywiście ta roletka.
No i jak już wspomnieliśmy o dzielonej kanapie z tyłu, nie sposób jest do niej przejść. W związku z tym z tyłu jest klasycznie, mamy tak naprawdę trzy miejsca siedzące, izofiksy po obu stronach, podłokietnik, a i także najważniejszą rzecz, jeśli chodzi o tylną kanapę, to tutaj na dole jest taka szufladka. Szufladka o nośności do 30 kg, więc całkiem sporo rzeczy możemy do niej zapakować, czego raczej nie ma w wielu autach z tej klasy. Jeśli chodzi zaś o miejsce, to ja mając 1,80 m siedzę za moim serdecznym przyjacielem, który także ma 1,80 m ponad i miejsca, jak widać, na nogi mam całkiem dużo.
Ja też.
Także jest wygodnie, jeśli chodzi o ilość miejsca w aucie.
O wygodę pasażerów Geely dba tutaj dosyć nieźle. Z racji tego, że zobaczcie, ja sobie właśnie reguluję podnóżek i mogę sobie go rozsunąć. Zrobimy hop. I mogę bez problemu wypocząć w tym samochodzie, nawet przy moim wzroście. Kanapa się kładzie, fotel się kładzie prawie na płasko. O, ja w tym momencie, proszę bardzo, jak mam wygodnie.
W sumie jest to odpowiedź na pewne potrzeby tak naprawdę u pasażerów, którzy często gęsto cierpią razem z kierowcą. A jak już stoimy na tej ładowarce, jak te dziady.
To weź i daj nam suba, nie bądź jak ładowarka.
Leniwy.
Ale dodatkowo jeszcze, żeby nie było, mamy masaże w fotelach, czyli fotel pasażera i fotel kierowcy ma około 6 trybów masażu i dodatkowo jeszcze możemy wybrać, czy ma być lekki, średni, czy też mocny. I one bardzo fajnie działają.
Tak, ta intensywność tych masaży jest naprawdę bardzo, bardzo przyjemna i nie wywołuje takiego nieprzyjemnego uczucia, jakby ktoś cię kopał po plecach.
Więc z przodu naprawdę mamy komfort.
Tak. No i wnętrze. Przestrzeń dla kierowcy i pasażera, którą już omówiłeś w jakiejś części, ale co mamy tutaj tak naprawdę z poziomu już bliższego tak naprawdę?
No i standardowo, jak to dla teraz aut elektrycznych, dwa tablety, head-up, no i parę guziczków, ale przejdziemy do nich chwilę później. Co do tabletu, tablet kompletnie jakiś tam ma custom swój, nawet możecie sobie wybierać jakieś tapety. Dodatkowo mamy zarządzania różnymi rzeczami, tak jak roletą, otwarciem klapy bagażnika, ile ona ma się otworzyć. Dodatkowo mamy takie centrum, nie wiem, przykładowo kamery. Kamery są programowalne też na guziku w kierownicy, możecie sobie zaprogramować, ale one działają tylko do pewnej prędkości, więc nie pojedziecie na nich na przykład po autostradzie z odpalonymi, a szkoda, bo mają tą podczerwień, więc to by też dawało taki plusik.
Tak, dokładnie.
No niestety tego nie ma. Co tam dodatkowo mamy, jeśli chodzi o te tablety?
Znaczy tak, w ramach tego tabletu warto powiedzieć to co wspomniałeś, że typowo dla aut chińskich całe sterowanie praktycznie całym samochodem mamy zrealizowane tutaj, łącznie ze ustawianiem foteli, co jest dość, dość intrygujące.
Tak, możemy, tak.
Jest tych rzeczy bardzo, bardzo tutaj dużo. Wyświetlacz HUD, o którym wspomniałeś, ma także tryb śniegu, gdzie nam ta barwa zmienia się na niebiesko, żeby się od śniegu odcinało.
To jest bardzo fajne.
Bardzo istotnym jest też, warto wspomnieć, jest to, że ten ekran, jak już pokazałeś tutaj, ruszając palcem po całości, jest bardzo płynny w swoim działaniu i się tutaj nam to nie zawiesza w żaden sposób.
No i fajna sprawa, że mamy na przykład masaże pasażera i kierowcy. Tutaj też oczywiście pod jedną ikoną, po prostu dwie ikonki możemy sobie włączyć, to jest jakby skrót. No i dodatkowo skróty, które są programowalne w tym momencie, czyli z takiego paska wyjeżdżającego od góry.
Tak, zaprogramujesz sobie główny ekran, przytrzymując palcem, tak naprawdę, i tutaj możesz sobie ustawiać te rzeczy, oczywiście, że tak, ale dodatkowo cały ten dolny bar tutaj także posiada możliwość ustawiania, więc możemy sobie to auto ustawić pod siebie, żeby nie było aż tak, nie wydawało się aż tak skomplikowane, żeby wszystko było na wierzchu, to czego potrzebujemy, bo nie masz guzikologii. Zobacz, głupia sprawa. Ogrzewanie szyby tylnej. Nie masz klasycznego guzika tutaj nigdzie. Masz tylko 4 guziki od nawiewu, tak.
A szkoda.
Więc możesz go wrzucić na ten bar dolny tutaj i już jest fajnie.
Co dodatkowo? Dodatkowo to są głośniki w tym samochodzie i od razu możemy do tego przejść, ponieważ jest ich 16 i w tym momencie mamy dwa w zagłówkach kierowcy i to jest mega fajna funkcja, ponieważ rozmawiając przez telefon, ja jako pasażer w tym momencie nie będę słyszał, co mówi do ciebie osoba, z którą rozmawiasz. Po prostu ty ją słyszysz z zagłówków, które tutaj sobie działają, ale ja nie jestem w stanie tego usłyszeć. Dopiero jakbym gdzieś tam może głowę zbliżył do ciebie, ale to będzie dziwnie wyglądało i będzie tak
Dyskusyjne bardzo, tak.
niefajnie będzie, to wtedy mogę coś podsłuchać, ale to tyle. Dodatkowo nawiewy, które są...
A poczekaj jeszcze z tymi głośnikami chwilkę jeszcze, bo tych głośników jest dużo, wyglądają ładnie, bo troszkę Mercedesa przywodzą na myśl, ale jeśli nie chcecie się zagłębiać w jakieś tam audiofilskie tematy, mamy też funkcję wirtualnego otoczenia i 4 tryby dostosowania całego systemu audio, który działa naprawdę bardzo przyjemnie, tak, jeśli nie chcemy się bawić tym equalizerem całym.
Tak. Bardzo przyjemnie. Nie ma tu co narzekać w ogóle. Nie wiem, czy zauważyłeś, jak jest głośnik, bo one wystają.
Takie grzybki.
Deska rozdzielcza ma tak jakby zrobioną taką falę, tak?
Fale.
Ma takie przetłoczenia, dwa przetłoczenia, taką falkę.
Tak.
No to też jest taki fajny gadżet, tak jak też widzicie, no to oczywiście mamy dach panoramiczny, pierwsza część, czyli nad głową kierowcy i pasażera może wyjechać i wtedy mamy otwartą przestrzeń.
Detal przyjemny dla oka.
Jest tutaj na pewno wygodniej, jest tutaj dosyć dużo miejsca, więc to jest fajnie zaprojektowane wnętrze. Mi osobiście nie do końca leży kierownica, po prostu to, że ona nie jest okrągła albo tylko podcięta, tylko ona jest z góry troszkę podcięta, potem ma jakieś ranty, znowu jest jakby w takim dziwnym kształcie.
Znaczy, jest dość dziwna, może jest to praktyczne. Ja nie lubię kierownic z dwoma ramionami, po prostu wygląda dla mnie to, jakby było wyciągnięte żywcem lata 70., 80., takie wiesz, nowo futurystyczne miałoby być.
No tak, ale z drugiej strony jak ją utniesz tutaj, to masz Teslę Cyber, znaczy nie Cybertrucka, tylko masz tą ich dziwną kierownicę, tak?
Tesla. Tak, co też nie powiedzmy sobie nie gra. Co do samej kierownicy mamy tutaj parę guzików.
Też są do ustawienia, ponieważ mamy dwa razy jakby te same powtarzalne guziki, czyli okejkę i joysticki góra, dół, lewo, prawo i w tym momencie one są, możecie sobie sami je podprogramować. Na przykład my mamy zaprogramowane głośność, czyli całe audio, a po lewej stronie mamy aktywny tempomat. Tempomat bardzo fajnie działa, bo jechaliśmy na nim i na aktywnym tempomacie asystencie pasa, czyli takim autopilocie. Naprawdę działa przyjemnie, bo on nie wozi z pasa na pas, tylko stara się naprawdę idealnie utrzymać tą linię środkową i w środku on się trzyma.
Tak, i co do tempomatu, tutaj wyświetla nam się wtedy taka animacja na tym ekranie, na tym tablecie głównym przed naszymi oczami, która jest bardzo ładna i pokazuje nam ruch obok i zmienia kolory.
Nie dość, że ruch obok, czyli na przykład jak wyprzedzacie sobie tira, to w tym momencie tir, jeśli jesteście już w jego przestrzeni blisko, on się zmienia na żółtego, aby na pewno nie zmienić pasa.
Tak.
Samochody osobowe też wykrywa. No to jest takie trochę zerżnięcie z Tesli, ale działa to bardzo przyjemnie, jest to fajne i na head-upie to samo ci wyświetla.
Ale ładne. Tak. Co do jeszcze samej kierownicy, wspomniałeś już o programowalnych guzikach, mamy też guzik ulubiony, pod którym dosłownie możemy ukryć co chcemy.
Czyli mamy tutaj taką, powiedzmy sobie, gwiazdkę po tej lewej stronie kierownicy. U nas jest zaprogramowane są kamery w tym momencie, co daje nam bardzo fajny, szybki dostęp do tych naprawdę bardzo dobrej jakości kamer.
Kamery.
Patrz, masz bok lewy, prawy z tyłu, lewy, prawy z przodu.
Lewe, prawe.
Naprawdę tych kamer jest wiele, ciężko jest tym w coś przyłożyć. Jak ktoś Geelym przyłoży, to znaczy, że najprawdopodobniej nie używa oczu.
Tak. Następna sprawa. W momencie, kiedy dojeżdżamy do danej przeszkody, czyli na przykład cofając, wyświetla nam na czujnikach, ile centymetrów też nam zostaje do przeszkody, ale tak, to jest bardzo fajne, bo mamy w centymetrach podane.
Typowo chińskie rozwiązanie, bardzo fajne.
No i plus w Geelym, który nie spotkaliśmy się z tym w Chińczyku, ma wyświetlanie temperatury zewnętrznej.
Tak, wyświetla nam troszkę, powiedzmy, przybliżoną tą temperaturę, może w słońcu faktycznie jak jest, tak jest, jak jest teraz, aczkolwiek ja mam trochę inne wrażenie co do odczuwania.
No ale stoi auto na słońcu i się nagrzewa, więc aktualnie mamy plus 5 stopni, no bo wiadomo, że auto nie jest w ruchu, ale tak to podawał te normy dobrze, no nie ma co gadać, podawał te normy dobrze.
Tak. Tak.
I taką wadą, którą znaleźliśmy i uważamy, że ona może być uciążliwa dla niektórych użytkowników, to są światła awaryjne. One są tu, tu. To jest bez sensu, ponieważ zawsze przy sytuacjach gdzieś tam, gdzie stajemy na poboczu, jest, nie wiem, pęknięta opona, cokolwiek, zawsze pierwsze co szukamy gdzieś tu na desce, tak, tutaj i to mi się nie podoba, ale śmieszny patent.
Tak, jest to ruch naturalnie wyćwiczony.
W Geelym zobacz, że zaprojektowano, iż klimatyzacja jest dwustrefowa. No i tu się możesz pomylić, ponieważ ja sobie przestawię na 23 stopni i zobacz, co się dzieje u ciebie.
Bo ona nie jest dwustrefowa, jest jednostrefowa.
Ona jest jednostrefowa, więc jeśli ja ruszę, to z twojej strony też to ruszam. I to jest trochę chyba, nie wiem, jakiś wstęp do tego, że może <laughs> oni do następnego liftu wypuszczą, no ale jest to śmieszne, bo tak, bo możecie się na to nadziać, od razu Wam mówimy, możecie się na to nadziać po prostu.
Albo lubią się drażnić z kierowcą.
To nie jest klimatyzacja dwustrefowa, ona jest jednostrefowa, więc to od razu Wam przekazujemy. No tak, to mały schoweczek, dobrze wyprofilowane są na pewno te ładowarka i miejsce na telefon, ponieważ one się wsuwają i nie mają jak nam się ruszyć.
Tak, nie majta nam się ten telefon.
Więc on cały czas nie pracuje, bo jest pod lekkim kątem. To jest na przykład mega w porządku. Wadą, którą też znaleźliśmy i to stwierdziliśmy na trzech osobach, które tym autem jeździły, to są kierunki.
Tak, kierunki działają w sposób, powiedzmy sobie, dziwno wybiórczy.
Dla mnie one nie mają połączenia z kierownicą. W momencie, kiedy jedziemy, na przykład byliśmy na dwóch rondach i w tym momencie sytuacja wyglądała dosyć śmiesznie, ponieważ przez pierwsze rondo przechodzimy, wrzucamy sobie kierunek, idziemy na drugie rondo i on nie odbija, po czym znowu go wrzucamy i on znowu nie chce odbić, tylko w momencie, kiedy jesteście już na prostej, ale macie dalej skręconą kierownicę, on odbija. One dla mnie nie mają styku w ogóle z kierownicą i to mnie drażniło. Akurat to była rzecz, która mnie drażniła w tym samochodzie. Jest jeszcze jedna rzecz, ale zaraz Wam to pokażemy, bo ja znalazłem na nią sposób i każdemu z Was on się spodoba, bo zrobicie to od razu.
No i mamy tego asystenta, który na nas non-stop patrzy i nas drażni. Więc znalazłem na niego genialny sposób. Ten sposób to jest taśma izolacyjna. I wiecie, co z nim robicie? Robicie tak. Dziękuję. I w tym momencie on już na nas nie patrzy. I to jest taki protip, że jednak czarna taśma wam się przyda. Nakleić, zakleić i mieć go z głowy. To jest najlepsze rozwiązanie.
Idąc dalej tą konsolą środkową jeszcze przez chwilkę, która jest bardzo wyjątkowo wyprofilowana, mamy te cup holdery, które są w dość całkiem ciekawym miejscu pod kątem.
Pod kątem.
W ogóle cała konsola idzie pod kątem, więc jadąc możemy sobie oprzeć tę nogę tutaj.
Nie, no jest wygodnie, to jest spoko.
Tak jakby nam dość mocno przedłuża ten podłokietnik, więc też z tą ręką jest co zrobić.
I jest równo.
Tak, jest równo i te rzeczy tutaj są w zasięgu, ale najważniejszą rzeczą, która jest w zasięgu, jest ten obrotowy selektor, który ma programowalność swoją.
Selektor. Tak, więc na przykład możecie sobie tutaj w nim multimedia mieć, ale jak klikniecie go jeszcze raz, nie, o, to macie prędkość dmuchawy.
Dlaczego przytrzymać, wiesz?
Więc fajnie, że jadąc nie musicie już się bawić tutaj na tym tablecie, on jest dosyć duży, bo on ma chyba 15,4 cala, więc jest dosyć spory, więc jak osoba jest niższa, to musi tam, wiecie, sięgać ręką.
Tak.
A tak to, jeśli chodzi o te podstawowe rzeczy, mamy i macie personalizację, czyli mamy tapetę wirtualne, otoczenie, oświetlenie ambientowe, temperaturę i prędkość dmuchawy. My mamy zaprogramowane jako tą drugą opcję, czyli na początku jest, zawsze jest, jeśli chodzi o multimedia, nasza na przykład multimedialna, dźwięk multimedialny, to drugą mamy zaprogramowaną jako prędkość dmuchawy, bo to są takie rzeczy, które chyba najczęściej się przydają, ale możecie zmienić na temperaturę, no bo nie wierzę w to, żebyście sterowali sobie z tego przycisku, który jest tapetą, no bez sensu.
Prędkość dmuchawy. Tapetą. <laughs> Jadę sobie po autostradzie, nie podoba mi się, nie?
Szczególnie, że tą tapetę, tak jak o, zmieniamy w ten sposób, no to nawet nie trzeba przeciągać od lewej do prawej czy z prawej do lewej, tak?
Tak, zresztą umówmy się, tapeta jest najmniejszym problemem w trakcie poruszania się pojazdem, a to pokrętło naprawdę daje wiele ułatwienia tak naprawdę kierowcy w tym momencie.
Tak. Tak, i to jest fajna funkcja. Nam brakuje po prostu guzików standardowych, czyli start-stop, ponieważ auto po prostu jak wsiadacie i weźmiecie, zapniecie pasy, ono od razu rusza, na zasadzie wpinacie drive i możecie jechać.
Tak.
Jak wysiadacie, ono też się nie do końca jakby wygasza, tylko jest cały czas w tym uśpieniu, zamykacie drzwi, odchodzicie z kluczykiem i on dopiero się zamyka, bądź też z kluczyka możecie go zamknąć, ale brakuje mi takiego standardowego pyknięcia. No i kluczyk jest dosyć, no, ładny, no.
Tak. Jest estetyczny, niewiele na nim co prawda widać, ale jest taki, jest ładny. Po prostu jest ładny, nie przypomina w ogóle bycia kluczykiem, więc też łatwo jest go pomylić z jakimś pilotem do bramy na przykład.
Tak. No i oczywiście, co Was będzie interesowało, to to, jak wygląda sytuacja z baterią. Bateria tutaj to jest 60 kW. No i teraz w mieście zrobicie w granicach tych 400 paru kilometrów jeżdżąc normalnie. I on sobie w tym momencie da radę.
Normalne jeździ, tak.
Ładowanie od 30 do 80% na szybkich ładowarkach zajmie Wam w granicach tych 20 paru minut, czyli 23-22 minuty. Ale, no i do tego ale Wam wrócimy już podczas jazdy.
Tak, do tego wrócimy. Jak już wspomniałeś o baterii, no to całość systemu nam daje 217 koni, 320 N i 7 sekund do pierwszej setki, drugiej nigdy nie osiąga tak naprawdę, więc mamy tu makaganiec, ale auto jest dość dynamiczne przy tym wszystkim i lekkie.
Ma kaganiec. Jest dość dynamiczne, nieźle się nim jeździ i dodatkowo, jak na elektryka, jest to auto lekkie, ponieważ jego waga to jest 1750 kg, więc naprawdę nie jest źle.
Ale poczekaj jeszcze, bo ty mi sprzedałeś taką fajną rzecz ostatnio. Bo jak zwykle, jak zobacz, jak elektryk jest projektowany, to zwykle jest projektowany jako elektryk, ale nie żelek.
Tak. Nie żelek, żelek nie został zaprojektowany jako elektryk, tylko jako tak naprawdę hybryda. I tutaj Geely wyjęło po prostu silnik spod maski i wpakowało całe bebechy elektryczne pod maskę. Więc teraz, jeśli już macie obraz na to, że Geely jest autem, które w Chinach występuje też jako hybryda, u nas występuje w tym momencie EX5 jako elektryk. Jak wygląda jego cena? Jak wygląda jego energia, czyli czy bierze, czy nie bierze?
Czyli tak naprawdę te rzeczy, które nas najbardziej interesują, ale zanim porozmawiamy sobie o tym, jak ten prąd nam się tutaj, jak płynie i działa, zacznijmy od hasła cena czyni cuda, czyli jak to wygląda kasowo.
Płynie.
A kasowo to się przedstawia więcej tak. Katalogowo są, gdybyśmy chcieli go kupić, no jest dość drogi, bo mówimy tutaj o kwocie rzędu 190 tysięcy złotych, ale są dostępne łyżelka finansowania. Finansowanie tytułem 450 zł na miesiąc.
Przy tam powiedzmy najmie długoterminowym i wpłacie własnej rzędu 30 paru tysięcy złotych. Co daje nam możliwość za w sumie tak naprawdę mniejszą część tej kwoty katalogowej stania się posiadaczami nowego samochodu elektrycznego prosto z salonu.
Przepraszam Was, ale coś mi spadło.
Kolega nie ogarnia swoich rzeczy. No w każdym razie mamy dość intrygujące finansowanie zapewniające nam możliwość całkiem taniego stania się posiadaczem elektrycznego samochodu typu SUV w całkiem przyzwoitych pieniądzach. I prąd, mój drogi.
No więc to jest chyba dla Geely'ego trochę temat tabu. I dlaczego ja tak mówię? Ponieważ w mieście, nawet przy tych ujemnych temperaturach i baterii 60 kW zrobicie no w granicach tych 4 stówek, powiedzmy, bo nie chcemy Wam mówić 450 albo 380, każdy ma trochę inną nogę, ten pedał inaczej sobie będziemy dozowali, więc to zużycie będzie inne. Ale uśredniamy, 400. Teraz. No i właśnie.
Trasa to jest największe piekło dla tego samochodu.
Widzicie teraz, gdzie wyjechaliśmy. No i tu to auto będzie się pociło.
Bardzo.
Robiliśmy 3 przejazdy, aktualnie jesteśmy na czwartym i taki czwarty przejazd. Powiem Wam tak. Prędkości nieważne, 90, 100, 120.
Plus autostradowa normalna.
Plus robiliśmy przejazd tak zwany normalny, czyli jakbyśmy mieli jechać 140, wyprzedzania, nie wyprzedzania, wszystko. No i tutaj zużycie prądu jest powyżej 20 paru kilowatogodzin.
Jest dość wysokie to spalanie. No, na trasie nam to się przekłada na zasięg w okolicach 150, no 200 tam 30 paru kilometrów i nie więcej tak naprawdę. No, wciąga tego prądu niemiłosierne ilości, mimo że nie jest mocarzem, bo ma 217 koni i 7 sekund do setki. Nie jest też autem ciężkim, bo waży powiedzmy nam w okolicach 1,5 tony.
No 1750 kW.
No to nawet to dalej nie mówimy o aucie ciężkim, nie mówimy o aucie, które zabija osiągami, więc troszkę nam tutaj brakuje tego uzasadnienia, tego spalania, ale no bateria też nie jest duża, 60 kWh całości jest troszkę za mała.
Miejski SUV, miejski SUV.
W mieście jest super, w mieście te, tak jak mówiłeś, tam te 400 parę zasięgu można wykręcić. W mieście też to zużycie jest spore, ale bez przesady, da się tym jeździć. Na trasie, jak już Bartek mówił, robiliśmy podejścia różne. Wolno, szybciej, normalnie i zawsze nas tutaj to zużycie zawodziło po prostu.
No jest tutaj grubo i nie ma tutaj co gadać. Nie będzie to auto, którym wyskoczycie na autostradę i zrobicie na przykład trasę, tak jak my, nie wiem, z Łodzi do Zakopanego. No nie, chyba że jesteście fanami planowania trasy, brania wszystkiego pod uwagę i zatrzymania się, no na pewno z te dwa razy.
Lub jeśli lubicie ryzyko i grać w elektryczną ruletkę ze stacjami ładowania.
To też może Wam się przydarzyć, więc autostradowo nie, tak.
Do miasta, tak. Przy tym finansowaniu oczywiście.
Przy tym finansowaniu, bo cena 190 koła, no może być dla Was ok, dla mnie nie jest ok. Ja po prostu mówię, że gdyby on kosztował 160 i szczerze, idźcie do salonu, sami sobie to sprawdźcie, bo to jest tylko nasza, jak ja to nazywam, pamiętacie taki tekst, dupohamownia? Kiedyś się tak liczyło konie i ja uważam, że to jest też takie nasze dupo odczucie. Naszym odczuciem auto jest fajne, naszpikowane, Chińczycy próbują nas do tego przyzwyczajać, no i jest to ciekawe, ale to tyle. W tym momencie musicie iść i sobie sprawdzić, a my jedyne co możemy zrobić w tym momencie to powiedzieć brać, iść, sprawdzać, dawać znać nam w komentarzu i tym właśnie skończymy dzisiaj naszego żelka.
Myślę, że tak, możemy się z wami pożegnać po tygodniowej przygodzie, jedziemy właśnie go oddać. Jedziemy trasą, więc dojedziemy pewnie, jak znam życie, na 40% baterii. Także jedziemy dzisiaj eko i jadąc normalnie.
Znaczy no eko, no jedziemy 120, 130 i staramy się tak. Nie będziemy z siebie robić pajacy, co jadą 90, bo tak nam ktoś powiedział. Nie będę jeździł autem elektrycznym 90 na godzinę, bo jest ok.
Dobra. Dobrze i w tempie 120 na godzinę, 130 żegnamy się z Państwem. Widzimy się w następnym odcinku. Będzie fajnie, będzie ciekawie. I co? Dziękujemy Wam bardzo. Cześć.
Ciao, trzymajcie się, hej.